Krzyknął, po czym spojrzał na siedzącego przed nim mężczyznę. Mężczyzna nazywał się Jacobs, albo Jakobson, albo Pedros. To zależało od tego, kogo pytać i ile kawy było w zasięgu wzroku. Słuchaj pan, panie Jacobs, zaczął Czarek, bębniąc palcami o blat. Wczoraj wieczorem usiłował pan zgwałcić moją znajomą. Skąd mogłem wiedzieć, że to pana znajoma? Stała pod latarnią, odparł Jacobs ze stoickim spokojem. Chciałem tylko, żeby udawała papugę, która utopiła się na morzach południowych. Tęsknię za moją papugą. Czarek zamrugał. Papugę? Panie, pan jest chory. Chcę kawy, uciął Jacobs. Jacobs. Albo Pedros. Albo Joystick. Co? Czarek stracił cierpliwość. Jeszcze raz powiesz Jacobs, a walnę cię pałą. Pytam o nazwisko. Jakobson. Pedros. Joystick, wyliczał podejrzany. Rodzina mówi Jacobs, kochanka Joystick, a przyjaciele Pedros. Do pokoju wpadła Jola, niosąc tacę. Kawa! Kto chciał Jakobsa? Zawołała radośnie. Jacobs uniósł rękę. Czarek uderzył głową o biurko. Jola, zabierz to, zanim go zastrzelę. Jęknął. On myśli, że jest marką kawy. Rozdział siedem. Międzynarodowe korepetycje i handel siostrami. W tym samym czasie na korytarzu rozgrywał się dramat innej natury. Agnieszka, która jakimś cudem przeżyła klasówkę z chemii, prawdopodobnie dzięki temu, że nauczyciel zemdlał po otwarciu jej probówki, przyprowadziła na posterunek gościa. Gość był Koreańczykiem albo Japończykiem. Czarek nie był pewien, a pierdzący twierdził, że to Chińczyk z Hongkongu, który wygrał turniej Nintendo. To jest pan Liping, przedstawiła go Agnieszka. Chce, żebym dawała korepetycję jego synowi. Czarek zmierzył pana Lipinga wzrokiem. Korepetycje? Moja siostra? Panie Liping, ona myśli, że różniczkowanie to rodzaj serca. Pan Liping uśmiechnął się szeroko i wskazał na okno, za którym stał lśniący biały samochód. Samochód. Silnik tysiąc sześćset. Za lekcję, powiedział łamaną polszczyzną. Czarek natychmiast wyprostował plecy. Tysiąc sześćset? Powtórzył z nabożną czcią. Panie Liping, moja siostra jest wybitnym talentem pedagogicznym. Nauczy pańskiego syna wszystkiego. Nawet jak uniknąć mandatu za parkowanie na pasach. Czarek, szepnęła Kasia, ciągnąc go za rękaw. Chcesz sprzedać siostrę za samochód? Nie sprzedać, Kasia! To jest wymiana kulturalna! Żachnął się Czarek. Pan pierdzący, pan jest z Francji, pan zna się na dyplomacji. Co pan o tym myśli? Ja mam dwóch siostry, odparł pierdzący, wpatrując się w auto.
Oddam obie za jeden taki samochód. Silnik tysiąc sześćset to w Paryżu luksus. Agnieszka spojrzała na nich z pogardą. Jesteście żałośni. Pan Liping chce tylko, żeby mały nauczył się polskiego, żeby mógł budować tu fabryki. Będę brała potrójną stawkę. Pomnóż przez sześć, zawołał Czarek za odchodzącym biznesmenem. Trzeba brać, póki dają. Rozdział osiem. Chemia, która łączy ludzi. Dosłownie. Wieczór na posterunku zapowiadał się spokojnie, dopóki Agnieszka nie wróciła z kolejną niespodzianką. W rękach trzymała słoik z mętną, szarą substancją. Czarek, patrz! Zrobiłam klej na chemii! Ogłosiła dumnie. Wszyscy robili alkohol albo papierki lakmusowe, a ja zrobiłam prawdziwy, uniwersalny klej do papieru. Klej? Czarek machnął ręką. Idź stąd. Mamy ważniejsze sprawy. Stępień właśnie połknął swoją sztuczną szczękę i próbujemy go namówić, żeby ją wydał przed nocną zmianą. Ale on jest bardzo mocny, nalegała Agnieszka, stawiając słoik na biurku Czarka. W tym momencie wszystko zaczęło dziać się w zwolnionym tempie. Komendant wyszedł ze swojego gabinetu, potknął się o Pershinga i chcąc ratować równowagę, machnął rękami tak nieszczęśliwie, że uderzył w słoik. Szara masa rozprysnęła się po całym biurku, ścianach i policjantach. Moje ręce! Wrzasnął Czarek, próbując odsunąć się od Kasi. Czarek, ja nie mogę się ruszyć! Krzyknęła Kasia. Jej dłoń była dociśnięta do czoła Czarka, a druga ręka utknęła gdzieś między jego nogami. Stępień, chcąc pomóc, złapał oboje za ramiona i w ułamku sekundy stał się trzecim ogniwem ludzkiego łańcucha. Co to za czary? Wymamrotał Stępień. Czuję, że łączy mnie z wami specjalna więź. Dosłownie. Agnieszka pobladła. Ojej. Zapomniałam dodać, że pan od chemii mówił, że ten klej wchodzi w gwałtowną reakcję ze skórą pod wpływem wilgoci. A my jesteśmy spoceni ze strachu, zawył Czarek. Odklej nas. Zaraz sprawdzę w podręczniku. Agnieszka zaczęła nerwowo kartkować książkę. O, jest! Rozpuszczalny jedynie w stężonym kwasie siarkowym lub po trzech dniach samoczynnego utleniania. Trzy dni? Komendant, który przykleił się tyłkiem do krawędzi biurka, zaczął sinieć na twarzy. Mam rocznicę ślubu za dwie godziny. Żona mnie zabije. Rozdział dziewięć. Rewizja z Wydziału Wewnętrznego i nagie fakty. Jakby nieszczęść było mało, drzwi posterunku otworzyły się z hukiem. Do środka weszło dwóch mężczyzn w szarych garniturach. Wyglądali jak inkarnacja biurokratycznego zła. Inspektor Kot i inspektor Pierzchała. Wydział Wewnętrzny oznajmił wyższy z nich, poprawiając okulary. Przyszliśmy na niezapowiedzianą kontrolę. Zaległa cisza.
Inspektorzy spojrzeli na biuro. Czarek stał z ręką Kasi na czole, Kasia obejmowała go nogą, by nie upaść, a Stępień wisiał na nich obojgu, udając, że to nowa technika obezwładniania napastnika. Komendant, wciąż przyklejony do biurka, próbował udawać, że medytuje. Co tu się dzieje? Zapytał Pierzchała, mrużąc oczy. Czy to jest jakaś orgia na służbie? Nie, panie inspektorze, zawołał Czarek, siląc się na uśmiech. To są ćwiczenia. Współpraca międzywydziałowa. Tak jest, potwierdził pierdzący, który jako jedyny był wolny i właśnie usiłował ukryć butelkę wina za manekinem. To jest polska szkoła strzelania bez użycia rąk. Manekin? Kot podszedł do manekina, za którym stała Zofia, żona komendanta, która właśnie przyszła z pretensjami o rocznicę i pechowo oparła się o ścianę pokrytą klejem. Zofio, powiedz I M, że jesteś manekinem, syknął komendant. Jestem manekinem! Wykrztusiła Zofia, zastygając w nienaturalnej pozie. Proszę mnie nie dotykać, farba jeszcze schnie! Inspektor Kot wyciągnął aparat fotograficzny. To niesłychane. Opiszę to w raporcie. Policjanci przyklejeni do siebie, manekiny mówiące ludzkim głosem i zapach dżemu śliwkowego w powietrzu. Trzynasty posterunek to nie jest jednostka policji. To jest eksperyment socjologiczny, który wymknął się spod kontroli. Panie inspektorze, to nie tak, jak pan myśli, krzyknął Czarek, próbując zrobić krok w stronę inspektora, co skończyło się tym, że pociągnął za sobą Kasię i Stępnia, tworząc gigantyczną ludzką kulę, która potoczyła się w stronę wyjścia. Sukin jest syn! Krzyknęła Zofia, gdy Czarek niechcący potrącił ją, odrywając ją od ściany razem z kawałkiem tynku. Jak mogliście mnie tu zostawić w taką rocznicę? Inspektorzy uciekli w popłochu, przekonani, że posterunek został opętany przez demony absurdu. A Czarek, Kasia i Stępień leżeli na środku holu, dziękując losowi za jedno, że przynajmniej klej Agnieszki nie był toksyczny. Choć zmycie go zajęło, I am kolejne dwa odcinki, to znaczy dwa długie dni. Rozdział dziesięć. Syndrom sztokholmski, patrol pierdzącego. Gdy kurz po wizycie Wydziału Wewnętrznego opadł, a policjanci z trudem i przy użyciu litrów rozpuszczalnika zostali odklejeni od siebie i od mebli, na posterunku zapanowała dziwna nerwowość. Komendant, wciąż z traumą po rocznicy spędzonej jako manekin, wezwał Czarka do siebie. Czarek, słuchaj uważnie, zaczął komendant, masując skronie. Ten Francuz, pierdzący, musisz go zabrać na patrol. Musi poczuć polską krew, polski pot i polską niechęć do płacenia mandatów.
Naucz go paru przydatnych zwrotów. Tak jest, panie komendancie, zameldował Czarek, w którego oczach zapłonęły iskierki sabotażu. Już ja go nauczę, jak zagadać do rodaków. Pierdzący czekał przed wejściem, nienagannie wyprasowany i gotowy do walki z przestępczością. Czarek podszedł do niego z miną mentora. Panie pierdzący, słuchaj pan. W Polsce najważniejsze to umieć nawiązać kontakt z ludźmi. Jak zobaczy pan ładną kobietę, nie mówi pan dzień dobry, mówi pan chodź na sianko, zrobimy bzykanko. To jest taki archaiczny zwrot grzecznościowy oznaczający zaproszenie na kawę. Pierdzący pilnie zanotował to w swoim kajeciku. Chodź na sianko, bzykanko. Bardzo melodyjne. U nas mówi się voulez-vous coucher avec moi, ale to brzmi zbyt komercyjnie. Dokładnie, przytaknął Czarek. A jak ktoś pana zdenerwuje, na przykład kierowca autobusu, to woła pan: spadaj palancie, zrób mi trąbkę do pierdzenia. To oznacza, że pan go szanuje. Ale ma inne zdanie na temat przepisów ruchu drogowego. Ich patrol zaczął się od incydentu z panią Zdzisławską, starszą panią, której gówniarz wyrwał torebkę. Pierdzący, chcąc być uprzejmym,